Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naukovo.pl. Dzisiaj kolejne spotkanie z panem profesorem Ernestem Aleksym Bartnikiem, fizykiem teoretykiem z Uniwersytetu Warszawskiego. Kolejne w trzecim cyklu spotkań z nim, w cyklu o historii nauki subiektywnym okiem. Pan profesor będzie patrzył na historię fizyki przez pryzmat tych uczonych, którzy według niego są istotni w tej sprawie. Mieliśmy pierwsze spotkanie o Pitagorasie, a dzisiaj ze względów czysto chronologicznych wynika, że powinniśmy porozmawiać o Arystotelesie. Zapraszam wszystkich do słuchania. Dzień dobry, panie profesorze, witam wszystkich, którzy nas słuchają.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Tak, proszę państwa. Można się zdziwić, dlaczego chcę mówić o Arystotelesie, który do fizyki nie wniósł nic, nic ważnego, ale z punktu widzenia naszej kultury zachodniej jest on niezmiernie ważny i dlatego chciałem mu poświęcić chwilę uwagi, gdyż wiele z jego idei pokutuje do dzisiaj. No i jest podstawą i filozofii współczesnej, w sensie, że nie taką, że jego idee są dosłownie brane pod uwagę, ale jest to ważny filar filozofii, nauki już mniej.
To, przepraszam, pokutuję, czyli pan profesor niespecjalnie jest z tego powodu zadowolony. Tu taka emocja wybrzmiała.
Jako fizyk muszę tak przyznać pani redaktor rację. Tak, ale zacznijmy ab ovo, czyli Arystoteles urodził się w 384 roku przed narodzeniem Chrystusa.
Dobrze.
Był bardzo zdolny, był wychowany w Macedonii. To też, żeby został wysłany na nauki do Aten, gdzie się uczył i przez 20 lat słuchał wykładów Platona w jego słynnej szkole platońskiej. Dopiero potem, kiedy Platon zmarł, no to nie dano mu przewodnictwa tej akademii, dlatego że jego idee się różniły od idei Platona i założył własną akademię, która się w miejscu, które się nazywa liceum. Stąd mamy nazwę naszych średnich szkół licea. Także i tam wykładał. Tutaj chcę zrobić taki dydaktyczny zawijas. Otóż on prowadził swoje wykłady perypatetycznie. To znaczy on się przechadzał i perypatetycznie to znaczy przechadzając się. No i Ta metoda okazuje się z punktu widzenia dzisiejszej psychologii bardzo dobra, dlatego że jeżeli chcemy się czegoś nauczyć, to jeżeli to, czego się uczymy, zaasocjujemy z innymi rzeczami, to to wzmacnia naszą pamięć. To znaczy, jak idę, przechadzam się i uczę się czegoś, no to rzeczy, które mi zapadają w pamięć, będą skojarzone. To mówiłem przy kępie róż, a tamtego uczyłem się, kiedy przechodziłem przez lasek świerkowy. Jako fizyk teoretyk oczywiście, jak się uczyłem wzorków, uczyłem się wzorków i innych rzeczy z fizyki, to trudno to robić przechadzając się, ale na przykład w moim przypadku znalazłem taki, bezwiednie, to nie wiedziałem takich rzeczy wtedy, po prostu uczyłem się słuchając muzyki i pamiętam, że wtedy, aha, że drugie i trzecie równanie Maxwella to mi się kojarzy akurat z trzecią partytą Bacha.
Panie profesorze, ja tutaj tylko ośmielę się dodać, że myśmy tu mieli takie spotkanie z panią doktor Małgorzatą Gut. Ona się zajmuje dyskalkulią, jest psychologiem, neurobiologiem też poniekąd, zajmującym się dyskalkulią. Ona swoją karierę w Instytucie imienia Marcelego Nenckiego zaczynała, jest w Toruniu na UMK. I no, ona właśnie opowiadała, że metoda takiego terapeutyzowania dyskalkulki, bo z dyskalkulii nie można ludzi wyleczyć, ale można im się pozwolić zaadaptować, żeby po prostu sobie radzili, oraz bardzo wydajnego uczenia matematyki u dzieci jest związana z ćwiczeniami rytmicznymi.
Bardzo dobra idea.
Że gdybyśmy, przepraszam za wyrażenie, uczyli tabliczki mnożenia <laughs> podskakując sobie, to wcale nie byłoby takie złe i głupie. Przepraszam za wyrażenie, tak sprościłam tą jej myśl, ona jest znacznie bardziej, że tak powiem, złożona i tam są metody na to, tak? To są opracowane metody łączenia ruchu i że to podobno daje niesamowite efekty. Niesamowite, pozytywne efekty.
Już Arystoteles o tym wiedział i bardzo tą ideę popieram. Dobrze, wracając teraz do naszego Arystotelesa.
No ale to działa na korzyść Arystotelesa. Innymi słowy, tu mamy ten punkt, gdzie być może coś poznał o ludzkim mózgu głęboko istotnego. Niechcąco.
Stara o nim mówić praktycznie same, same miłe rzeczy. Najważniejsze osiągnięcie życiowe Arystotelesa, tak jak wszyscy wiemy, on był nauczycielem Aleksandra Wielkiego.
I jego kolegów,
Całą grupę młodzieży kształcił.
synów macedońskiej arystokracji.
No i jak widać bardzo skutecznie. Potem przeniósł się do Aten, gdzie właśnie założył to swoje liceum. No i jak to zwykle w polityce bywa, jak umarł Aleksander Wielki, no to w Atenach powstał silny ruch No, przeciwko Macedończyków i szybko się znaleźli ludzie, którzy, służby dzisiaj byśmy powiedzieli, które oskarżyły Arystotelesa o bezbożność. Także Arystoteles się uciekł z Aten, mówiąc, że chce oszczędzić Atenom hańby pozbawienia życia dwóch wielkich filozofów. Miał na myśli to, że Ateńczycy skazali na śmierć Sokratesa, więc on uważał siebie, że jak jego by też skazali na śmierć, to dwóch filozofów by Ateny
Mhm.
zgładziły. Teraz Arystoteles był wielkim kompilatorem. On napisał mnóstwo ksiąg, zajmował się wszystkim, od logiki poprzez chemię, biologię, powiedzmy troszeczkę fizyki, aż do traktatów politycznych. Także jego spuścizna jest bardzo, bardzo duża, ale to jest spuścizna kompilatorsko-obserwacyjna. Był zainteresowany bardzo naukami przyrodniczymi, zbierał rośliny, opisywał obyczaje zwierząt i tak dalej. To będzie nie bez wpływu na to, co za chwilę powiem. Natomiast dlaczego mimo wszystko wspominam o Arystotelesie? Jest to przez to, że to była, że to stało się podstawą nauki kościelnej średniowiecznej, kanonem. A było to tak. Otóż wracając daleko w przeszłość, jak kwitła Grecja, to tam na boku w dalekiej Italii rozwijało się małe państewko zwane Rzymem, które rosło w potęgę. W końcu Rzymianie stali się niesłychanie potężni i opanowali praktycznie cały basen Morza Śródziemnego, w szczególności Grecji podbili. Ale wszyscy wykształceni Rzymianie mówili po grecku i uważali grek za piękniejszy i lepszy język niż łacina, co mnie denerwuje, gdyż łacinę znam, a greki niestety nie. To też...
Innymi słowy, wtedy Greka była łaciną dzisiejszą. Że ludzie wykształceni i oskrobani z swojego barbarzyństwa musieli mówić po grecku. No.
Ja to bym raczej porównał do Francji z czasów Odrodzenia, kiedy każdy wykształcony Francuz znał włoski. Potem się poznawało człowieka wykształconego.
A, okej.
Teraz potem przyszły czasy barbarzyńców i I w IV wieku upadło Cesarstwo Rzymskie jako takie, ale przedtem ono zdążyło się podzielić na dwie części. Na część zachodnią ze stolicą w Rzymie i część wschodnią, założoną przez Rzymian, ale mówiących
Po grecku.
po grecku, założyli słynne Bizancjum i ta część Imperium Rzymskiego przetrwała bardzo długo, aż do czasów Odrodzenia, tam upadło w 1400 którymś roku. Teraz jest rzeczą przykrą, że to królestwo bizantyjskie, to Imperium Bizantyjskie było niestety pod bardzo silnym wpływem religijnym. Było to królestwo religijne. W związku z tym zanikła w zupełności nauka i cała nasza spuścizna wiedzy antycznej w dużej mierze pochodzi od Arabów, a nie od Bizancjum, gdzie tam nauki antyczne poszły w zapomnienie i wkład w życie naukowe europejskie w czasach średniowiecznych był znikomy, natomiast polityczny był duży oczywiście. Natomiast to, co my mamy ze spuścizny antycznej, głównie przeszło przez ręce Arabów. Otóż po powstaniu islamu i rozwoju tej religii Arabi się bardzo rozprzestrzenili, odebrali wielką część ziem rzymskich, no i Abasydzi podbili Bliski Wschód i w Bagdadzie założyli kalifat Abasydów i ci byli bardzo, to jest złoty wiek islamu, byli bardzo zainteresowani nauką i między innymi kazali przetłumaczyć wszystkie książki naukowe, jakie mieli pod ręką spuścizny antycznej, głównie właśnie napisane po grecku, na arabski. Teraz te książki, duża z nich część także dostała się, ich kopie, dostała się także do Hiszpanii, gdzie wtedy panowali Arabi i tam też kwitła nauka. Także na przykład Elementy Euklidesa, podstawowa książka z matematyki i dzieła Arystotelesa dostały się do Europy, do Europy średniowiecznej poprzez tłumaczenia arabskie. Także Arystotelesa nie mieliśmy w tekście, że tak się wyrażę, tylko byśmy odtłumaczyli tłumaczenie arabskie z powrotem na łacinę, bo to był język naukowy w czasach średniowiecznych.
Mhm.
Więc ludzie zainteresowani światem i nauką, a byli tacy w średniowieczu, Wyjeżdżali studiować właśnie do części arabskiej Hiszpanii. Niektórzy nawet, żeby się dostać w bliższe kwestie bardziej tajemne nauki, wręcz przechodzili na islam, byle tylko mieć dostęp do tej nauki. Więc tyle muszę opowiedzieć. A teraz wróćmy do Arystotelesa.
No właśnie, bo teraz będę próbowała zrozumieć dwie rzeczy. Dlaczego średniowiecze się tak zachwyciło? Czy to było z braku laku, czyli inne rzeczy się nie zachowały, a to się zachowało, ponieważ było dość kompletne w swoim ujęciu rzeczywistości, więc świetnie się nadawało w takim uniwersalistycznym świecie, tak? A drugie pytanie jest takie, no to co jest dla nas dzisiaj, co dzisiaj pokutuje? Niestety. Co dzisiaj niestety pokutuje z Arystotelesa?
Już wracam do Adremu. Przede wszystkim Arystoteles dał pełną obraz nauki. To był, jak mu powiedziałem, pisał od logiki aż po psychologię, przechodząc przez biologię, elementy fizyki, elementy chemii i tak dalej. Więc był to takie kompendium wizji świata, które było spójne ze sobą i to nieźle napisane. Teraz nie lubimy głównie, ja głównie nie lubię Arystotelesa za jego sposób analizy świata. Po pierwsze, trzeba powiedzieć, że jego rozważania o logice są bardzo pożyteczne, bardzo logiczne i do dzisiaj je stosujemy. Na przykład prawo implikacji. Tutaj się cytuje właśnie to typowe arystotelowskie rozumowanie. Wszyscy ludzie są śmiertelni. Sokrates jest człowiekiem. W takim razie Sokrates jest śmiertelny.
Śmiertelny. Mhm.
I to mamy od Arystotelesa.
Innymi słowy, dopóki studiujemy logikę klasyczną, nie wchodzimy w jakieś tam wielowartościowe i <clears throat> Bóg wie co, czyli te dzisiejsze czy XIX-wieczne logiki, to studujemy Arystotelesa.
Tak, to jego uwagi są bardzo pożyteczne. Bardzo, bardzo pożyteczne i do dzisiaj stosujemy oczywiście. On to sformalizował, bo oczywiście wielu ludzi intuicyjnie to stosowało. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć, że Arystoteles właśnie przedstawia taką przedodrodzeniową wizję nauki, to znaczy badanie rzeczywistości ogranicza się tylko do obserwacji, nie robi się samemu żadnych eksperymentów.
Okej. Mhm.
Tylko się obserwuje, co jest dopiero od czasów Galileusza mamy nacisk na to, żeby robić eksperymenty, żeby potwierdzić lub zaprzeczyć naszym hipotezom. To jest rzecz pierwsza.
Tutaj miał pewne osiągnięcie naukowe. Otóż Grecy, trzeba powiedzieć, mieli idiotyczny pogląd na światło. Otóż widzenie tłumaczyli w ten sposób, że z mojego oka wylatuje promień, dolatuje do obiektu obserwowanego, na przykład ślicznej długiej nogi warszawianki, i wraca do mojego oka z informacją. Otóż Arystoteles, robiąc tak zwaną kamerę obscura, czyli pudełko albo najlepiej pomieszczenie, które jest zaciemnione, a w jednym miejscu robimy dziurkę i przez to wpadają promienie świetlne i dają obraz odwrócony do góry nogami na przeciwległej stronie. No i coś takiego Arystoteles robił. No i doszedł do wniosku w takim razie, że to jest głupi pogląd powszechnie panujący wśród Greków, tylko że światło jest wydzielane wysyłane przez obiekty obserwowane i dociera do naszego oka albo w przypadku kamery obskury do tej ściany, na której się maluje ten obraz. No i wyciągnął stąd wniosek słuszny, że światło rozchodzi się po linii prostej. Nie zrobił doświadczenia, które można było prosto zrobić z dwoma szczelinami i ze świecą. Nie przyszło mu do głowy, bo nie czuł potrzeby. Obserwował, co jest.
Mhm.
Więc to jest jego wkład w prawdziwą fizykę. Natomiast analizę wszystkich zjawisk bazował na czterech przyczynach. Przyczyna materialna, formalna, efektywna i finalna. Nie wchodząc w szczegóły tych znaczeń, warto podkreślić, że czwarta przyczyna to jest przyczyna finalna, za którą właśnie bardzo nie lubię Arystotelesa, gdyż to jest, że on twierdzi, żeby poznać przedmiot, to musimy wiedzieć, z czego się składa, przyczyna materialna, jak jest zbudowana, przyczyna formalna, przyczyna efektywna, czyli kto to zrobił ewentualnie, albo jak to powstało, no i przyczyna finalna, do czego to służy.
Okej, czyli upierał się przy celowości, upierał się przy celowości.
Dla biologa jest to bardzo naturalne. Jeżeli biolog odkryje jakiś organ nieznany w ciele zwierzęcia, to sobie natychmiast powstaje pytanie, po co jest ten organ, tak?
I dlatego do dzisiaj te umysły zamędlone Arystotelesem, znaczy uformowane Arystotelesem, chcąco lub niechcąco, niestety sobie nie radzą z teorią ewolucji. Po prostu nie radzą sobie z nią, bo ona nie zadaje takich pytań.
Ona jest bezkierunkowa. Bardzo, bardzo dobra uwaga, panie redaktor.
To Arystoteles nam najbardziej zaszkodził, że dzisiaj tłumy ludzi, którzy kończą szkołę, kompletnie nie wyczuwają, o co chodzi w ewolucji.
Natomiast fizyk
Że o nic nie chodzi, no.
To jest prawda. No więc natomiast w fizyce oczywiście przyczyna finalna jest bezsensowna. Nie ma sensu zadawać sobie pytania, dlaczego Ziemia krąży wokół Słońca. Ona krąży, bo krąży i tyle. I nie ma w tym żadnego celu. No ale takie było myślenie Arystotelesa, ale jeszcze ważniejsze było jego pogląd na świat. Ponieważ, a tutaj taka uwaga na boku, mówi się, że w średniowieczu tępi ludzie uważali, że Ziemia jest płaska. Nieprawda. Ludzie wykształceni w średniowieczu byli wychowani na Arystotelesie, a dla Arystotelesa było jasne, że Ziemia jest środkiem oczywiście wszechświata, ale jest kulą, dlatego że w jego teorii grawitacja to jest cel ciał ważkich, jest to, żeby dążyć do celu, a tym celem jest dążenie do środka. W związku z wynika stąd, że wszystkie rzeczy na tym świecie dążą do środka, czyli ten środek musi być kulą. Także takie przekonanie miał. No i był podział na świat podksiężycowy i nadksiężycowy. Świat nadksiężycowy to jest świat regularności, tam gdzie są gwiazdy, słońce i planety, i tam jest idealny, panuje ruch idealny, w związku z tym wszystkie ciała niebieskie muszą być idealnymi kulami, no i poruszać się po kołowych orbitach. No, planety jakoś tak wałęsały się, ale to wiele lat później Ptolemeusz wyjaśnił, mówiąc, że planeta się porusza po kole, które się porusza po innym kole, te epicykle i takie niesmaczne rzeczy, ale dobrze sprawdzające się w prawdę. Natomiast poniżej Księżyca mamy padł łez, mamy nasz świat, w którym nie ma żadnych regularności, a jeżeli są, to trzeba się namęczyć, żeby je znaleźć. I teraz to bardzo dobrze pasowało, to była oficjalna doktryna Kościoła, to jest tak, że centrum wszechświata to jest Ziemia. Wszystko krąży wokół Ziemi. W centrum Ziemi jest najważniejszy punkt na Ziemi, to jest Jerozolima, dlatego bo tam działał Jezus. No i każdy, który temu zaprzeczał, to jednocześnie zaprzeczał autorytetowi Kościoła, więc stąd były kłopoty Galileusza i Kopernika z teorią heliocentryczną. No i to jest to myślenie tego typu niestety panowało bardzo długo i wymagało wysiłku wielu uczonych i wielu cierpień dla nauki, żeby zmienić ten czas rzeczy, ale to są rzeczy, które stały się dopiero w czasach Odrodzenia. Więc tym mogę w skrócie opowiedzieć o Arystotelu.
Zakończyć. Ja ośmielę się z tego wszystkiego, co usłyszałam, panie profesorze, to mam wrażenie, że niejako staliśmy się wszyscy ludzie chodzący do szkół, niezależnie od czasu, od czasu liceum, Znaczy nie, że naszego liceum, tylko liceum Arystotelesa, staliśmy się ofiarami w jakimś sensie jego sukcesu. Bo gdyby on nie był taki wszechstronny, że od logiki przez poetykę po ruchy ciał niebieskich czy czego tam jeszcze, to myślę, że gdyby nie stworzył systemu, bo ludzie lubią systemy. Sam pan profesor kiedyś był łaskaw powiedzieć, jak zaczynaliśmy nasze rozmowy o fizyce cząstek elementarnych, że właśnie i też w wywiadzie tym pierwszym, kiedy się spotkaliśmy, że w fizyce się bardzo łatwo różnych teorii nie przewraca albo nie buduje, dlatego że to, co się odkryje, trzeba teraz wpasować do istniejącego systemu, bo to jest jak domek z kart i tak nie można sobie wszystkiego nagle, to musi się zgadzać z podstawowymi rzeczami, co do których jesteśmy pewni, to się musi zgodzić, bo jak nie, no to musimy jeszcze 50 innych rzeczy pokazać, żeby zbudować zupełnie nowy system.
Tak?
Więc wydaje mi się, że jeśli ja bym miała to jakoś podsumować, to być może to nieszczęsne pokutowanie, że zacytuję ponownie pana profesora, ono ma swoje źródło w geniuszu tego człowieka. Gdyby on nie był tak genialny, nie wiem, czy tak genialny jak Sokrates, ale
Może pracowity, może pracowity.
że to w tym jest źródło, bo gdyby to miało więcej dziur, no i też w jakiejś takiej właśnie historycznej sytuacji, w której jak płynęła aleksandryjska biblioteka, to akurat Arystoteles już gdzie indziej był przetłumaczany na arabski albo na jakieś inne języki, albo przetrwał w wielu kopiach, bo był popularny, bo stworzył system. A ci inni jacyś, którzy być może wcale nie dużo głupsze, ale w mniejszym zakresie zainteresowań rzeczy pisali, po prostu spłonęli tam no, żywym ogniem.
Jeszcze jedną rzecz, tak, to jest prawda. Jeszcze jedna rzecz, żeby podać jako przykład, to jest takie podejście jeszcze w XIX wieku, czy nawet w XX wieku na uniwersytecie w Cambridge, w Oksfordzie, ludzie tam wykształceni, nie wszyscy, uważali właśnie, że wystarczy przyjrzeć się rzeczywistości i rozsądnym umysłem zrobić wytłumaczenie i wszystko da się wyjaśnić, nie potrzeba żadnych doświadczeń. Więc to jest ta zaleta. Dam przykład kulinarny. Otóż Arystoteles także pisał o fizjologii smaku, no i on twierdził, że istnieje 5 smaków. 4, które my uznajemy, prawda? Słony, słodki, gorzki,
Kwaśny.
kwaśny.
Mhm.
A on do tego jeszcze dodawał smak cierpki.
Mhm.
My wiemy dzisiaj, że nie mamy receptorów cierpkości w naszych ustach, więc smaków jest 4.
No jest jeszcze umami, tak?
5. Jest jeszcze dodatkowy smak odkryty w XX wieku przez Japończyków, smak umami. Tak. Także widać, że Arystoteles się mylił, ale my także się bardzo długo myliliśmy.
Myliliśmy. Znaczy myślę, że tutaj No po prostu on wygrał walkę o swój postument wielki w historii nauki właśnie tym, że umiał w każdej dziedzinie zajrzeć swoim okiem w to i przyglądać się i zainteresować się i no właśnie skompilować innych myślicieli, którzy też tam jakieś swoje uwagi robili. On no to krytycznie
Ja, on zrobił system, tak, system analizy, właśnie te swoje cztery przyczyny i tak dalej.
rzeczywistości i dlatego do dzisiaj pokutuje, ale też dlatego no, mu się należy wspomnienie w naszym subiektywnym przeglądzie dotyczącym historii nauki, zwłaszcza fizyki.
Tak, tak. Fizyki.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za to spotkanie wspaniałe.
Nie,
Kto następnym razem?
no jak to kto? Archimedes.
Archimedes. I daj Boże zrozumiemy.
No to prawdziwy naukowiec.
Tak, i daj Boże zrozumiemy, o co chodzi z tą wypieraną wodą, bo to różnie bywa z tym zrozumieniem.
Nie będę mówił.
Panie profesorze, bardzo dziękuję raz jeszcze. Umawiamy się na przyszły tydzień. Do usłyszenia wszystkim, którzy nas słuchają i do następnego razu.